Dzień dobry, moi widzowie, to następny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy z tajemniczymi gościami na moim kanale. Nagrywamy następny odcinek. Wiem, że mnie długo nie było, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeszcze się niech przedstawią nasi tajemniczy goście. Ej. No ja, ja, ja dałem telefon. No X D, no X D, no X D, widzowie! Napiszcie w komentarzach X D. Ja nie wiem w ogóle, co gadam. What? No a dobra. To przedstawcie się, kurde, bo ja nagrywam. Ej, ale naprawdę nagrywam. No. Siema, elo, siema, elo. <laughs> Widzowie, w ogóle dawno mnie nie było, wiem, ale dzisiaj wrzucę dwa odcinki. Dwa odcinki dzisiaj będą. Ja rozmawiam sobie przez Teamsy i są dwa odcinki dzisiaj. No to epicko. Dobra. No to lecimy! A co robimy? <laughs> Bo jak ja już nagrywam. Dobra, dobra, to co robimy w ogóle? Bo ja nie wiem. Ja sobie postawiłem telefon obok laptopa. No, nagrywam. No, to ja, widzowie, wam pokażę. No, w ogóle jestem bardzo smutno, bo niedługo, bo niedawno miałam nagrywać Pet Simulator X. Pokażę wam grę już na laptopie. Dobra, ja to miałam nagrywać, ale jest mi bardzo smutno, bo to podobno będzie usunięte. Ja, ja się tak, no tak się smucę, że to mi nie wyszło. Ale jeszcze, może nie, więc czekajcie. Dobra, to co robimy w ogóle? Dobra, ja wam podam mój nick. Yy... Aha. No to, no ja wiem jak. Ja się nazywam Diomondo pięćdziesiąt siedem. Wyślę na czacie. Żebyście sobie... Po... A weźmiesz telefon? Dobra, no to weź. Ja ci napiszę mój nick. Ja ci napiszę mój nick. Eee, w ogóle muszę wejść sobie, jak mój nick śmiał. Dio. Dobra, pierwsze.
Dio, jak dalej? Dio, poczekaj, bo ja muszę patrzeć. Ja napiszę na czacie. Diomondo o pięć siedem pięćdziesiąt siedem. Dobra. To ja wysyłam mój nick na czacie. Ja wysłałem mój nick do Roblox. Wysłałem. Ja już napisałem mój nick na czacie. Wejdę sobie na... Dobra. Tutaj. I ja już będę czekał y, na przyjęcie tego y, zaproszenia. Request, request. To ja napisałem, ja tutaj będę czekał. Piszę, bo ja naraz gram i na laptopie na Roblox i nagrywam. I z wami gadam. Naraz to wszystko muszę robić. Ja się nazywam Diamond do pięćdziesiąt siedem i mam takiego skina, o takiego z szalikiem, jakbyś widziała, co nie? Takiego z szalikiem, no i po prostu z szalikiem jakiegoś po prostu, no to to ja. I z szarymi włosami. Znaczy z jakimiś szarymi, brązowymi. No bo napisałem na czacie. Ja czekam już na request. Jestem tam, gdzie się czeka na widzowie. <laughs> Dobra, nieważne. Ja mam trzynaście procent na telefonie, o kurde. Co? Gracjana? Co? To... <laughs> To tam, to w tym home. Tam, gdzie jest home i tam wpisz. Tam. To tam ci wyskakują ludzie. Bo mi przynajmniej tak jest. Nie, bo ja mam, ja mam w ogóle inaczej. Zobaczę, czy na pewno dobrze mówię. To jest na przykład byle jaki nick napiszę tu. Co nie? Na przykład Biszkopcikso. Biszkopcikso? Tak, tam gdzie... Nie, nie tutaj. Ej, a masz takie jak Friends zakładkę, co nie?
I tam pisze S, S R Friends. Dobra, wysłałaś? Ja, ja u mnie jeszcze nie się i kliknij to płest, jak coś tam. No coś tam pisze na pewno, żeby wysłać do... Wysłałaś? Dobra, to ja czekam. Request jeszcze mi się nie pokazało. Ja tutaj w ogóle gdzieś napisałam to głupio. Takie głupiowo, no gdzieś napisałem po prostu nie tam, gdzie trzeba i mi coś wyszło, ale ty, ty na pewno dobrze? Bo mi cały czas się... O, akcept! Dobra, zaakceptowałem. Zaakceptowałem. To dołącz przeze mnie do gry trzy razy Pet Simulator X. Trzy razy Diamo, Diament Pet Simulator X. Bo to jest moja ulubiona gra w Roblox. Ona i tak niedługo zostanie... Z... No po prostu Roblox ją zniszczy i chcę jeszcze trochę powspominać po prostu. Dawno... W... Ja to... Ja teraz... Widzisz to? Pet Simulator X. Trzy razy Diament Pet Simulator X. No to tam dołącz. Bo ja w to gram. No, no to wejdź po prostu. Napisz, gdzie się szuka gierek. Pet Simulator X. I tam powinny być, wiesz co? Takie... Poczekaj, jak, jaki to ma obrazek, bo sam... No, po prostu znaleźć tam, gdzie pisało trzy razy daj diament Pet Simulator X. To to jest to. Bo ja już czekam w Fantasy Worldzie. Tepnę się do shopu. Dobra, to ja już czekam. Tu. Trz- Trzy razy diamo daj, ale nie tamten diament, to emotka taka diamenta. Taki diament emotka, a nie żaden napis. I Pet Simulator X. Ja sobie zatraduję z kimś. Dobra, bo ja czekam. Dam ci od razu pety jakieś, bo ja mam mocne. Nawet takie po bilion mogę ci dać. O tego, Alien Axolotla, który daje jeden B. Znalazłaś? No to ja, ja... Dobra, no to wchodź. Zobaczymy, czy będziemy razem na serwie. Jak nie, to ja przed ciebie... Ja... Ty tam czekaj, co nie, wejdź. I... No, nie jest...
Poczekaj. No, to... Dobra, to... To czekaj tam, co nie? Tam, gdzie to jest. Tam, gdzie jest ta fontanna mniej więcej, tam. To ja dołączę przez ciebie. Bo ja, bo ja normalnie to sobie tak po prostu z randomami chciałem. Przed chwilą weszłem. O, tak, tak, dobrze. Do, grasz w dobrą grę. Dobra, to ja kliknąłem John, żeby wejść. Dobra, ej, to jest chyba już końcówka, bo mam jedenaście procent baterii. No, właśnie mi się pokazało, że mam dziesięć. Dobra, to widzowie, jeśli chce... O, ja już wchodzę. Jeśli chcecie następny odcinek z Pet Simulator... No, następny odcinek na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby już was żadne odcinki nie ominęły. To już chyba końcu, koniec, no to na razie. O, i ja tutaj jest. Nara.